W dzisiejszym odcinku razem z Rebeliantem wracamy na Cytadelę Debili na naszym serwerze Minecraft Origins. I w dzisiejszym odcinku będziemy się sobie bawili modem Hills and Bridge, który pozwala budować takie bardzo małe struktury. To jest bardzo przydatne w momencie, w którym mamy rebelianta, który ma jakieś dwadzieścia centymetrów wysokości.
Za szerokie te drzwi.
<laughs> Dlatego je poszerzasz? <laughs>
<laughs> No Peter Griffin nie wejdzie.
Ale również teraz taka szybka informacja, w następnych odcinkach z Cytadeli Debili najprawdopodobniej już nie będzie takich intro jak teraz, najprawdopodobniej po prostu odpalicie filmik i od razu będzie grał. E, niektórym to się podoba, niektórym nie, ale powód tego jest taki, że zrobiłem sobie ostatnio kalkulację trochę moich nagrań folderów i dowiedziałem się, że mam prawie osiemdziesiąt godzin nagrań, licząc tylko i wyłącznie tą jedną serię. Więc są plusy i minusy tej sytuacji. Plusy są takie, e, będziecie mieli częściej odcinki. Minusy są takie, że będą trochę gorszej jakości, e, ale nie przejmujcie się, dalej będą wychodziły odcinki również z innych serii typu Lethal Company, e, Ultimate Chicken Horse albo Stick Fighty, które będą cały czas tej samej jakości, te, ta jakość się nie zmieni, e, ale po prostu teraz Cytadela Debili to będzie taka bardziej chillowa, chillowa seria, my jak to nagrywamy, to się czasami śmiejemy, że to jest taki trochę, trochę podcast, e, więc tak, to jest, to, to jest taka, jakby ktoś się zastanawiał, jaka jest przyszłość tej serii, to jest taka seria e, bardziej w stylu odpal sobie w tle w momencie, w którym robisz coś innego. E, ale no, bez dłuższego przedłużania zapraszam was do oglądania.
To ja sobie domek zrobię. Gdzie jest? Masz patyka? Patyk.
Drewna nie masz, ziomek. O!
Oj.
Cały blok zniknął na sekundę, nie? O kurwa. Ja potrzebuję tutaj lepszy widok na to.
No czekaj, bo mi zasłaniasz.
<laughs> A, sorry, zapomniałem, że moja głowa jest większa niż ten.
Za szerokie te drzwi.
<laughs> Dlatego je poszerzasz? <laughs>
<laughs> No Peter Griffin nie wejdzie. Czekaj, zobaczmy, czy tam w ogóle wejdę. Czekaj. Kurwa G. Ej, wchodzę.
Chyba wchodzisz, chyba wchodzisz, no.
Czy dawał wielkość ustawić?
To jest świetne, że ty masz sposób zamieszkać w środku jednego bloku, nie? Nie będzie to duży dom, ale będzie. A ty zbierasz teraz faktycznie te kawałki?
No tak. Ja mogę z, ja mogę z tego kogoś budować, patrz.
Okej, dobra. Okej, dobra. Właśnie tak mi się wydawało, że ten. <laughs> Mamy teraz małe kamyczki.
Hehe.
Czekaj, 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 czekaj.
Block dot Chill Sans.
Ty wiesz, że mogę zrobić twój posąg?
Co?
Ja mogę twój posąg zrobić. To jest sztuka.
Co to jest? To wygląda to jak jakiś kurwa fuck you, a nie sztuka, nie?
Hmm. Sztuka uliczna tak zwana.
Z pierwsza raz jakbym się chciał zniżyć do twojego poziomu, nie?
Patrz, <laughs> nie, mnie nie ma. Yy, weź mi, weź mi zrób drzwi. Bo ja wiem, że mogę nawet drzwi tak robić i potem mogę je otwierać.
Właśnie tak mi się wydawało, te, te, tak, tak mi się wydawało, że można faktycznie funkcjonalne te... Masz.
Pokaż? Yy, gdzie je postawiłeś? A, tu.
Tutaj kurwa są debilu. Spojrzał po prostu na nie, po czym patrzy w bok, nie?
Albo potrzebuję lepszej z diamentu. Po prostu nie mogę. Hmm. Ważny fakt, jeśli to jest ten sam blok, nie? To one się układają w tym miejscu, gdzie on ten blok powinien być, nie?
W sensie?
Jeśli zabiorę blo- klo klocek, nie? Patrz, zabiorę klocek z... O, e, czekaj.
Znaczy wiem, że nie można jakby pikseli zabijać, nie? Tylko to czaję. To jest tak działa.
Mogę zabrać, pi- mogę zabrać piksel, patrz.
No, możesz zabrać piksel, ale to nie, nie będzie ten sam piksel, nieważne gdzie to postawisz.
Zabiorę, pa, zabiorę go stąd.
Hmm? Chyba nie to chciałeś zrobić.
Co, nie mogę już?
Może to jest coś, coś z tym, że, że nie dokończyłeś jednego, czy coś? Nie wiem, jak to działać. Crafting zbiera.
Mogę, mogę crafting. <laughs> Mam mini blok craftingu. Ja go z tego postawię w domu. Czekajcie. Nie mogę. Ten crafting jest chyba nie, nieużyteczny już.
Ale faktycznie! Ale scam! Zniszczy... Dobra, teraz go zbierz po prostu na, na bloki. Żeby nie marnować.
Czy mogę tego zebrać?
Ten mod się chyba trochę glitchuje, albo po prostu nie wiemy jeszcze dokładnie jak go używać.
A, ja mogę przytrzymać! Czekaj. <gasps>
O!
Mogę tak budować? Czy?
Czemu ty kopiesz? Okej, dobra.
Hmm. Ja mogę tymi blokami kopać nawet.
No właśnie to zobaczyłem, nie? Chłop odpalił Game Mode Creative.
Hmm.
O kurwa. <laughs> Fajna łata. Nie się tu bawi. Jak to wygląda z zewnątrz w ogóle, bo jak na ścianie utknąłem.
Czekaj, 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 zaraz ci pokażę.
On mnie zabudowywuje.
O, wyszedłeś.
No.
Mogę na drzwiach to postawić? Mogę tylko po jednej stronie.
Bo to jest...
Hej, o, o, otwórz drzwi.
To jest za... <laughs> Bo to postawiłeś na osobnym bloku, nie? Nie możesz postawić na tym samym bloku, na którym są.
Ja ci mogę postawić jeden blok pod ziemię i ty nie wyjdziesz. Ty możesz kucnąć, ale wiesz, o co chodzi.
No.
Mogę tak liście zebrać?
Ja, ale to są zajebiste schody, bo są fuj szybkie.
Człowieku, ja ci mogę zbudować coś i ty możesz to skopiować i tak budować trzydzieści razy.
A jak to mogę skopiować?
W sensie, ja mogę zrobić jakiś tam ca cały blok, albo ty możesz go zrobić, nie? I potem go wykopujesz i przykładowo na kreatywie jakbyś to robił, mógłbyś go postawić parokrotnie.
No to komuś to wiem, ale...
Mogę ci wydrukować krucyfiks.
<laughs> Jesteś moją małą drukarką trzy D teraz, nie? <laughs> Ty, co mamy?
Co?
Za pierwszym razem mam psa!
U mnie to jest kurwa, u mnie to jest kurwa ważka.
Ważka? Co?
Stań se koło niego, stań se koło niego, zrobię ci, zrobię ci screena.
Jak to ważka?
Czekaj, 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 bo mi się zbagował Minecraft, moment.
Chłopie, ty dla niego jesteś chicken nuggetsem, więc uważaj. Uważaj, jak, do, jak mówisz o mojego psa.
Nie, nie, nie u mnie. O, spierdoli z ekranu, czekaj.
O, zdeptał cię ogólnie, nie?
Trzymaj, patrz, patrz, jak to wygląda. U mnie to jest rąbana ważka, ja myślałem, że ty ptaka jakoś osi- osiodłałeś czy coś.
Jaka wa... To nie jest ważka. Nie wiem co to, ale to nie jest ważka.
Coś takie cienkie w chuj, wiesz.
Chyba, chyba jakiś z twoich tekstupaków ma zjebane tekstury, ziomek.
Yy, wilki się zjebały, coś czuję, tak? Wilki?
No, zdążyłem zauważyć.
A wilki nie były z jakiejś one są zepsute. Tylko to one nie były zepsute, jakoś nie działają.
Hmm.
A, pewnie się kłócą z jakimś innym szóstpakiem i tyle.
No. Jak cię właśnie przeteleportowałem przez ścianę dzięki tej twojej nojce, nie?
O, jest normalnie. On ma, ma nawet sweterek.
A sweterek?
Ma sweterek. Który ci pasuje do zbroi. O kurwa, dobra, stań, stań, upo, spozuj, upo, spozuj, czekaj.
Yo, yo. Pozuję.
Czekaj. No ale niech usiądzie, niech usiądzie.
Dupę ci pokazuję, rob, nie?
Czekaj.
No, se robi podium, żeby był wyżej. Ja, weź się, weź się obudź, serwer.
Kurwa, wypierdalaj mi z tym, bo mam zajebany ekwipunek, dobra. No stań sobie koło niego. Patrz, bo twoja zbroja na moim elfspaku ma też kolor taki sam jak sweterek.
Zajebiście. <laughs>
Mega fajny.
No. Czemu, czemu wykopałeś tutaj kutasa w trawie?
Ci mówię, ja zawsze mam, ja zawsze mam najlepsze. <laughs> A to niespecjalnie.
A, tak się tłumacz, tak się tłumacz.
Czekaj, co tam? Ci mogę zostawić na blacie napis I kill you.
I kill you.
Albo kill yourself.
Kill yourself.
Mhm. Idę budować moją wieżę.
Dobra. Zapomniałem, że to mała gubienka obok drzwi tutaj dalej są. I, i u mnie ty posag zacząłeś latać, myślałem, że game moda odpaliłeś, nie?
Kurwa. Daj mi, daj mi, kurwa, żelazo potrzebuję. Siekierę sobie muszę zrobić. A crafting nie działa. <laughs> Zapomniałem.
A, faktycznie.
<laughs> Zrobić nowy crafting.
Mówię, mówiłem ci, że go masz skopać na części.
Nie, nie mam, nie mam drewna.
Masz czajka.
Nie, tego drewna nie mogę przerabiać. E, gdzie jest crafting? Tego też zniszczę. E, żelazo.
A jaki mały krucyfiks trzymam, nie?
Nie ma żelaza więcej?
Ja posiadam.
Bo wrzuciłem tam dwanaście, a zostałem pięć.
Postawiłem, postawiłem ci grób.
Tym moim krucyfiksem.
A. No i tak wykopać, wykopać dziurę i tam się...
Spokojnie, piesku. Spokojnie, piesku, jak z... Spokojnie, piesku, jak zginiesz, tobie też zrobimy.
Ale tobie większy.
Ja, ja, ja muszę być lepszy. <gasps> Lepsze? Ja, ja mam ogólnie lepsze zdjęcia.
O.
Bo ja mam moda trzy D skin. I mam skina trzy D, twój też jest trzy D.
Nie? Fajnie.
Nie ruszaj się, zrobię ci screena, zobacz, zobacz jak to zajebiście wygląda zaraz. Czekaj, czy tak, tak bokiem? Nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Ruszyłem się.
Fun fact, u mnie masz y, tarcz na plecach, więc to wygląda jeszcze lepiej. Patrz, patrz.
O, zajebiście.
Masz trzy D koronę.
Czemu, czemu Peter Griffin się na mnie tak patrzy od tyłu? <laughs> Czuję się niebezpiecznie, gdzie ty się patrzysz?
Ale zobacz, zobacz, albo kurwa, czekaj, patrz, albo jak ja wyglądam, kurwa, zajebiście, epicko.
Peter Griffin.
Ja mam też takie trzy D włoski, czekaj.
O, cool.
<laughs> Tu masz, tu masz porównanie. Ja, ja na dniu zmarłych. <laughs> Zobacz.
<laughs>
Ja na pogrzebie.
Ta.
Jeszcze powinien tak, taką wielką różę mieć w łapie. Hełmu sobie nie, nie, nie kupiłem. Szkoda, że nie mogę robić sobie... Plecak! Plecak mieliśmy zrobić! Kurwa, plecak! Nie możesz wy...
Właśnie.
Nie możesz bez plecaka wyjść.
Chyba chciałem sobie pójść już.
Dobra, dobra, idziemy na wyprawę. E, masz, masz... E, ja mam, wełnę, ja mam, ja mam te nici, robię, robię, robię wełnę. Patrz, robimy łóżka. Przynieś mi drewno. O, ma, masz drewno?
No to jest, o, <laughs> okej. Okay. Drewno, masz drewno.
Czy ty chciałeś się położyć w mojej dziurze?
Dajcie. To dziwnie brzmi bez kontekstu, by the way. <laughs>
Czy ty chciałeś, jak ja to powiedziałem?
I chciałem się położyć w mojej dziurze.
Ale to brzmi jak takie dwa jaskiniowce by gadały. Czy ty chciałeś położyć się moja dziura?
Em. <laughs>
Poszedł spać?
Ta, wyrobu. Szynszyl.
Nienawidzę szynszyli, nienawidzę. Jak ty mnie rozgrzeszyłeś.
Wiesz, co jest zajebiste w tym, że mam ten? Że mam te enderpearły?
No.
Jestem naj najlepszy w parkourze. Patrz to, patrz to. Znaczy się bawi naszymi drzwiami. Patrz, jo, halo.
Peter Griffin, a kto inny?
Ja powiedziałem, że Fletcher.
Fletcher.
No tu jest Fletcher, a tu jest drugi Fletcher, zamienili się.
<laughs> Dwóch kleryków się spotkało. No.
No ale patrz to, patrz to, łop, łop, łop. Nie, chwila, chwila, nie ten przycisk kliknąłem, nie ten przycisk kliknąłem. Łop. Chujwa.
A, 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 a jak ci teraz, a, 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 a jak ci teraz zaspierdolę, nie?
<laughs> Cały czas mi chodziło. Aha.
Pu, pu. <laughs> Pu, pu.
<laughs> Co ty śmieciu, dobra, ale się... Nie, ja to do wody rzuciłem!
Szuka...
Nie! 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 Nie!
Płyń, mój rumaku, płyń.
Nie! Dobra, łatwo.
Szukamy owiec, szybko.
Mogliście po prostu pójść do kopalni i wykopać tą nić, ale...
Ja mam nić.
Katuj sobie te...
Ale łóżko jest ze skóry.
Łóżko? Zyskuję?
E, ple, plecak, przepraszam.
Ja już mam łóżko.
E, królicza skóra?
No po chuja nam owce.
Czekaj, czekaj, stop. Królicza skóra?
Królicza?
Z króliczej skóry, dwóch nici i żelaza. Czyli pustynia bądź e, te. Mm, biom kwiatkowy.
Bo góry.
Albo góry, no.
Czy góry bardziej, bardziej ta...
E, łódka, łódka, ej, łódka.
Po co?
Okej. Myślałem, że do tej wody wpadniesz, nie?
Ta normalnie.
Chyba jesteśmy otoczeni przez wodę, mi się wydaje, wiesz?
No to problem. Nie doleci. Oho, jednak.
Ja mogę z tej pozycji strzelać, mnie już spierdala, nie?
<laughs> Jestem turetem chodzącym, nie? Mam tureta na głowie. A.
Ta strzała jest normalnej wielkości!
Pają domowy chwilaj. Ja się uleżę, bo zaraz się zajebie, tak nie?
W sensie, wiesz, ja nie zginę, nie? O, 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 o!
To jest tylko plaża.
A to tylko woda.
Awcio! O kurwa. Nie! Awcio!
Awcio. To, to nie było awcio.
Awcio to żółw, każdy to wie.
Każdy to zje. Znaczy...
Każdy to zje.
O, na krawędzi życia.
Daję ci. Wykalkulowane.
I ja bym taki mini grappling hook. Siupu, piu.
Ta. O kurwa! To wykalkulowane.
No i to, to, to z tego byśmy mieli skórę, ale potrzebujemy króliczej skóry.
O co chce konie zabijać?
Jeb, a tam morze.
No. O, ich pilotorzy!
O!
A patrzę na najszybszy lód w tym. <laughs> Never mind. A umieraj w, w, w suficie.
Strzały są moje, zostaw mi strzały.
Nie, bo ja sobie wziąłem teraz to, kuszę.
A to, ale ja tego nie wziąłem, kurwa. Ale lepiej jak będę miał kuszę, bo ja mogę strzelać z daleka.
Ale kurwa, ja też lubię kuszę! <laughs> Ogarniesz sobie, ziomek.
No nie no, bo kurwa ja i tak chujowo widzę. Na twojej głowie.
Kraftujesz sobie, masz tutaj tu i hooki, z tego muszę skraftować.
To nie możesz mi dać, no weź. Ty masz miecz, ja ci dałem miecz, który jest lepszy.
No ja to wydałem łuk.
Który był rozjebany.
Ale ty, przepraszam bardzo, to ty ten.
Dzięki.
Znaczy twój miecz też był w połowie, jest, jest zjebany, więc wiesz.
No ale był enchantowany.
Ty, ty zaproponowałeś ten. Jade'a.
Dobra, dobra, łódka.
Ju, mamy te.
No zabrałeś mi, to byłem ekwipunek zapełniony.
Dajcie, nawet nie było nic dobrego. Tej żelaza.
Było jedno fajne, że ty mi zabrałeś. Czekaj na mnie!
Czekaj, poczekaj, ja zaraz zginę. Weź tam zlutuj na dole.
Ja, ja pójdę pod wodą. Skrzynka jest zablokowana przez coś chyba, nie wiem. O, mapa.
O, nie, był lag.
Mapa do skarbu, ty się na skarbach znasz, gdzie ty jesteś?
Nią.
Hej, <laughs> hej, zobacz. Widzisz tu coś?
<laughs> Dobra, no. Będzie...
Tam?
W tamtym kierunku, z którego przyjśmy. <laughs>
Popunszt. Lecimy do gwiazd. Nie touch my sky.
Właściwie chciałem powiedzieć, że jest lag serwera, bo mi się perły nie wrzucają. Znowu lag serwera. O, tepnienie do wody chyba? Jednak nie. Gdzie ja jestem? Okej. Jesteśmy już na mapie, by the way. O, kurwa, tepnął mnie. E! Nie, to jest tylko ta. Dałem już.
Się mnie na chwilę zrzuciło z ciebie, nie? Więc ja... No. Hmm. Hmm. Młody padawianie. <laughs> Jestem Joda. Joda latał na plecach tego. Siedział na plecach, no.
Jo. A to jest niepotrzebne. Ryby. Water breathing. I czy myślisz, że water breathing mi pomoże?
W sensie oddychać to oddychanie tam wyjebane, tej gniesz o dotyku.
No, niby ta, ale tak przetestuję. Ciekawości. I tak mi...
Byle, że mnie nie dostałem.
O kurwa, to mnie... Czemu to...
Bo wypiłeś wodę.
Picie! Picie mi kurwa damage zadaje, ale scam. No i nie działa. Teraz.
Hmm. Użyłeś młotka, młody padawianie.
Jakiego młotka?
Nie pamiętasz, jak robię młotek na tym, na świecie?
O?
No Minecraft tego, Minecraft Paradox siedem.
O, jakiego młotka?
Czekaj, czekaj, zaraz wykraftuję młotek. To nie jest młotek.
Kilof!
A, mu, a.
Ja pierdolę. W młotku nawet wygorzenie ma ziomek. O, patrz to.
Zebrałem mięso.
Co?
Oj, oj, oj. Tu są łódka.
Chyba to.
Ja skraftuję.
Wiesz co, wydaje mi się, że idę spać.
Ej! Ej, czekaj, a spa sprawdź, czy jak wsiadam na ciebie, to możesz wsiąść do łódki.
Wydaje mi się, że to.
Bo tak to możemy w trzy osoby do łódki wsiadać.
No wiem, właśnie myślałem o tym już przed, na samym psacie jak ten. No, normalnie. Ja bym, wiesz, i ty możesz lecieć ze mną, jak ja jestem na elytrze.
Leci. I mogę na strzelać.
No.
Kamikadze. O, pustynia.
Nie. To plaża, jeżeli są żółwie, to jest plaża. To jest żółw?
Bagno? Nie, dżungla.
Nie, dżungla.
E, ru ruiny statku.
Właśnie chciałem powiedzieć ten. A, utknąłem.
Teraz nurkuję.
Nie no, hopy mam water breathing to. Papa. Siadaj.
W takich malutkich bańkach powietrza mogę sobie wziąć powietrze.
No. O kurwa, tu jest jakiś jozymka, uważaj. Nie, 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 to ja strzela.
W moim przypadku zjadła.
No.
Mam dwie takie gówna. Szablon ka, ka, jakiś tam, jakiś tam.
Kurwa, to jest w wodzie chyba. Realnie pode mną. No kurwa, wbiegłeś i pod ten. Pod celownik jak kopałem, nie? I mi przerwał kopanie. Dzięki, ziomek.
Ginę, ginę, ginę.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Oddychanie pod wodą mam.
<laughs>
To nie jest pustynia.
Nie. Tylko duża plaża.
Mam łódkę. I dwadzieścia trzy trawy.
A wiesz co? Szukamy tej pustyni jak Paweł.
Czy, czy dosięgnę ziemi? O! Nie wyszło.
Poszukamy tej pustyni jak wstale.
To, cho-, to chodź na ląd, bo lepiej, żebyś kura nie wychodził w wodzie.
Wydaje ci się. Wyszedłem razem z łódką, co nie?
Nie.
Nie?
Mm-mm. Łódka została.
O, wychodzi się z łódką.
Ja sobie może jeszcze gdzieś popłynę. E, trzeba ją zostawić w tym miejscu, tą łódkę.
To odpłyń. To odpłyń.
Okay.
No jest na wyspę.
A musiał sprawdzić, musiał sprawdzić, no.
Nie, ja po prostu chciałem udowodnić.
Okej, okej. Dobra, to ja sobie ten. Ja sobie też wyjdę.
No dobra.
Ale spoko. Spoko się zapowiada, jeszcze się może załatwi, nie wiem, Dawida czy kogoś. Po prostu wezmą inne rasy.
Crazy'ego.
Albo Crazy'ego, on weźmie sobie jakąś inną rasę i będzie zabawny.
No. Dobra, ja na szybko wyjdę z psem, idę kurwa spać.
Dobra, to siema.
Siema.